Na społeczności kanału pojawiła się krótka ankieta e, odnośnie pytania, jakie są przyczyny wprowadzania zakazu fotografowania. I drodzy Państwo, w chwili, gdy nagrywam tego vloga, oddano około trzystu czternastu głosów. I zanim przejdziemy do wyników, ze względu na specyfikę YouTube'a, odczekamy sobie te trzydzieści sekund. Generalnie z ankiety wynika, że wygrał audyt obywatelski. Pozdrawiam. I dojdziemy do tego, skąd ten zakaz. Przyczyną, drodzy Państwo, wprowadzania zakazu fotografowania, nagrywania jest tak naprawdę krytyka instytucji państwowych ze strony dziennikarzy, czy też rosnąca w siłę niezależna scena właśnie osób takich jak Audyt Obywatelski, Rafi S. i wielu, wielu innych. Instytucje okazały się zupełnie nieprzygotowane na nowe media. Dyrektorzy, prezesi, generałowie, pułkownicy, wartownicy, ochroniarze, a także zwykłe sprzątaczki, prostytutki, czy ktokolwiek tam jeszcze w danym urzędzie pracuje, nieistotne, wszyscy odbierali przekazywanie faktów jako atak i obrazę majestatu. Pomimo że sami byli zwykle odpowiedzialni za ukazane nieprawidłowości. No i w końcu udało się im przekonać ludzi na Nowogrodzkiej, aby wprowadzić zakaz. Drodzy Państwo, jeżeli ktoś zapyta mnie, jak głosowała wasza ukochana Konfederacja, to mówię, głosowała tak jak PiS. Tak na marginesie. A przechodząc do tego, jak rozłożyły się głosy, to drodzy Państwo, na pytanie, jakie są przyczyny wprowadzania zakazu fotografowania, yy, odpowiedź była taka. Czyli naszych posłów pojebało jedenaście procent głosów. Nasi posłowie to banda idiotów jedenaście procent głosów. Posłowie to sprzedajne prostytutki trzynaście procent głosów. No i miażdżącą przewagą wygrał audyt, obnażał niekompetencje służb. I w takim razie wygrał audyt. Zapraszam na odcinek. Witam serdecznie. LEX Audyt Obywatelski, czyli zakaz fotografowania. Drodzy Państwo, zgodnie z zapisami ustawy, która trafiła do Senatu, już niedługo nie będzie można robić zdjęć obiektów oznaczonych tablicami zakazu fotografowania. Będzie groziła za to grzywna, konfiskata aparatu, kamery, telefonu, czy też drona służącego do popełnienia tego jakżeż skandalicznego wykroczenia, a w skrajnych wypadkach będzie nawet areszt.
Widzieliście kiedyś takie okrucieństwo?
I drodzy Państwo, bardzo ciekawie opisano cały ten aspekt na portalu Służby i Obywatel, a autor podpisał się jako Zbyszek. Drodzy Państwo, będę dosyć szeroko i obszernie, że tak powiem, korzystał z tego źródła, dlatego że w bardzo taki skompensowany i rewelacyjny sposób pokazuje idiotyzm wprowadzonego rozwiązania. I aby od razu ściąć, bo już w komentarzach pojawiła się kwestia, przecież za granicą mamy problem i tak dalej, czy grupa y, jakiegoś tam Wagnera, Prigożyna, nieistotne kogo. Drodzy Państwo, powiedzmy sobie jedno, w czasach dzisiejszej technologii i techniki, jeżeli ktoś myśli, że zakazem fotografowania, który być może był skuteczny w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, jest w stanie cokolwiek zmienić, to robi z państwa idiotów, a nasze państwo naraża na ryzyko utraty suwerenności, chociaż to i tak z innych przyczyn również. W każdym razie jest, mówiąc krótko, jest idiotą. I najgorsze jest to, że tych czterystu sześćdziesięciu posłów, część opozycji się tylko wstrzymała, czyli mówiąc kolokwialnie miała to w dupie, a wasza Konfederacja kochana głosowała za przyjęciem takiego nie innego rozwiązania jak zakaz fotografowania, zapominając, że żyjemy w czasach, gdzie na przykład kolonoskopię nie przeprowadza się przy pomocy chomika, który ma przyczepioną do łepa kamerę GoPro i wprowadza się w wiadomą część, no chyba że przez N F Z, ale możliwość już jest nawet połknięcia kamery, która przechodzi przez cały układ pokarmowy. Wielkość kamer, które są dostępne dla cywili, często jest wielkości łebka od szpilki. To co dopiero mówić o rzeczywistych szpiegach i możliwościach, jakie daje rzeczywisty sprzęt szpiegowski, o którym my nawet nie mamy pojęcia. W każdym razie, drodzy Państwo, te tablice z zakazem fotografowania mają się pojawić na obiektach ważnych dla bezpieczeństwa, obronności, czy też na infrastrukturze krytycznej. Oznacza to, że zobaczymy je na jednostkach wojskowych, dworcach, lotniskach, portach, urzędach, komisariatach policji, zakładach produkcyjnych, remontowych, szpitalach, autostradach, liniach kolejowych, wiaduktach, mostach, tunelach, masztach telekomunikacyjnych, rafineriach, elektrowniach, oczyszczalniach, spalarniach, składowiskach, zaporach i tak dalej, i tak dalej. I dodatkowo wystarczy, że dana instytucja wystąpi o tabliczkę z zakazem i stanie się to zapewne ambicją, drodzy Państwo, większości zarządzających, bojąc się kolejnej kompromitacji na kanale na przykład Audyt Obywatelski. Drodzy Państwo, tylko że taka tabliczka, przechodząc, idąc miastem, do tej pory mogłem sobie nie zdawać nawet sprawy, że mam do czynienia z infrastrukturą krytyczną. Tymczasem jak się tam pojawi zakaz fotografowania, to oznacza jedną rzecz, że te, aby użyć panie i panowie posłanki, posłowie, Stworzyli coś, co pokazuje jedną rzecz. Nie mając pojęcia o infrastrukturze krytycznej, nie była ona oznaczona. W tej chwili będzie oznaczona, będzie się to świeciło w całym kraju dosłownie jak neony na zasadzie, gdzie jest tabliczka zakaz fotografowania. O, tam może być coś niebezpiecznego, więc raj dla szpiegów, ułatwiona robota, po prostu mogą sobie iść i w sposób o wiele bardziej utajony niż większość z nas zrobić to, co trzeba. A niekoniecznie będą robili zdjęcia. Choć błysk też może być niczym z lampy yy, yy, błyskowej. I drodzy Państwo, pan Zbigniew widzi cztery główne problemy związane z tą zmianą. Czyli, drodzy Państwo, tak, każdy z nas ma telefon, wiele osób ma w samochodach wideorejestratory, korzystamy z dronów z różnych wszelkich maści, drodzy Państwo, w dzisiejszych czasach sprzętów, które nawet sobie nie zdajemy sprawy, że być może nasz telewizor nawet nas nagrywa, prawda? I drodzy Państwo, z tego tytułu, że mamy już telefon i praktycznie każdy ma telefon z kamerą, czyli już z tego tytułu jesteśmy nagle podejrzani. To, drodzy Państwo, tak jak powiedziałem, to nie są lata osiemdziesiąte, kiedy za znakiem zakazu można było odstraszyć, drodzy Państwo, tak naprawdę każdego przed wyciągnięciem aparatu. Była to na przykład Smiena osiem, dosyć duża, czyli i widoczna. Ale dzisiaj w zasadzie nawet nie wiemy, czy ktoś, kto rozmawia przez telefon, czy w tym czasie na przykład nie nagrywa, prawda? I w takim razie pod znakiem zapytania, drodzy Państwo, stanie się jedna rzecz. Czy w ogóle można skorzystać z telefonu na dworcu, lotnisku, w pociągu, metrze, tramwaju, czy nawet w samochodzie, kiedy idziemy na przykład chodnikiem w centrum Warszawy koło różnych instytucji na przykład. Drodzy Państwo, tak, byłem swego czasu w Warszawie, potem wracając się mi przysnęło na autostradzie. Pozdrawiam kierowcę, z którym się spotkaliśmy, że tak powiem, brawa za opanowanie. W sumie uratował nam obu życie. Ale to jest inna historia. Drodzy Państwo, w każdym razie tamtych urzędów aż się roi. Czyli wniosek jest jeden. Jeżeli miałbym wideo, wideorejestrator w samochodzie, to praktycznie przejeżdżając tamtą ulicą popełniam wykroczenie, prawda? I kolejna rzecz, przecież w pociągu większość z nas przegląda komórkę. Czyli jeżeli nie daj Bóg będziemy mieli spotkanie z jakimś policjantem, no to ona zostanie zarekwirowana, bo stwierdzi, że filmowaliśmy infrastrukturę krytyczną. I broń się tu, człowieku, kiedy będziesz miał zajumany sprzęt, na którym będziesz miał na przykład materiał dowodowy. A wierzcie mi, widząc ten kretynizm policjantów w przypadku niektórych interwencji, to jeżeli oni nabiorą podejrzeń, że może w takiej sytuacji, a nie będzie wiedział, czy nagrywaliśmy, czy nie, będzie żądał odblokowania telefonu, pokazania galerii i Drodzy Państwo, generalnie będzie dodatkowy problem, jeżeli chodzi o kwestię materiałów dowodowych. Za dużo nagraliśmy policjantów, za dużo obnażyliśmy ich niekompetencji, to znaczy myśmy obnażyli w sumie niewiele, więcej chyba ten, kto był w stanie rozpierniczyć na przykład trzy piętra w komendzie głównej i on był potem wielce poszkodowany. Natomiast jak chłopaki po skończonym kursie podoficerskim czy oficerskim zrobili sobie imprezę, to nagle się okazało, że należy ich wywalić, bo to godzi w godność służby. No, może nie czas na dzisiejszy, drodzy Państwo, odcinek. W każdym razie, idąc z telefonem, jesteśmy po prostu narażeni na to, że w tej chwili każdy funkcjonariusz stwierdzi, że infrastruktura krytyczna i będzie chciał nam zabrać, drodzy Państwo, sprzęt. Kolejna sprawa, drodzy Państwo. I autor zwraca uwagę, że ucierpi biznes nowoczesnych technologii. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o kwestię biznesu, to mam go tak głęboko, że chyba rzeczywiście tą kolonoskopią byśmy sprawdzali, na którym centymetrze dokładnie. W każdym razie, drodzy Państwo, z drugiej strony jest to dosyć istotne, bo na przykład wyobraźcie sobie Państwo, że firma dostaje zlecenie na wykonanie ortofotomapy pod planowaną przebudowę na przykład drogi. Wokół drogi znajduje się infrastruktura krytyczna w postaci dworca P K P, rury ciepłowni, stacja transformatorowa, czyli nie mogą zrobić zlecenia, no bo siłą rzeczy zanim by powystępowali o zgody na nagrywanie, no to świeć Panie nad ich duszą. Drodzy Państwo, kolejna sprawa, no to jest kwestia chociażby parkingów, prawda? Czyli wystarczy, że kamera na parkingu gdzieś byłaby skierowana na dworzec, no to już pojawia się, drodzy Państwo, problem. I drodzy Państwo, jeżeli chodzi, już nie mówię nawet o stolicy, bo jeżeli chodzi o stolicę, to praktycznie tam na rogatkach Warszawy ze względu na infrastrukturę krytyczną powinna się pojawić tablica zakaz fotografowania. Jeżeli przyjmiemy, że na przykład są miejsca rzeczywiście krytyczne, czyli Radom i Sosnowiec, to tam też na rogatkach miasta powinny być już od razu zakaz fotografowania ze względu na RODO i tak dalej. W każdym razie, drodzy Państwo, miasta, zwłaszcza te duże, ich okolice są pełne obiektów infrastruktury krytycznej i bez wypracowania sprawnego i życiowego procesu wydawania pozwoleń niemożliwe stanie się normalne funkcjonowanie, drodzy Państwo, większości z nas w takim mieście. I w takim układzie, drodzy, ten idiotyzm, o którym mówię, bo to jest czym innym jest dbanie o kwestie yy, państwa, jego obronności, dbania o rzeczywiście tę infrastrukturę krytyczną. Ale to nie może być robione w sposób, w który robi się to pod publiczkę, robi się z ludzi idiotów i wmawia się ludziom, że w ten sposób dba się o bezpieczeństwo. Drodzy Państwo, każdy obiekt infrastruktury krytycznej i osoba za niego odpowiedzialna powinna, te obiekty powinny być zabezpieczone w taki sposób, że nawet jak go ktoś filmuje z zewnątrz, a jest to przecież narażone chociażby auta Google, jak jeździły, masę zdjęć, które już wcześniej przed wprowadzeniem zakazu były w mediach, czy drodzy Państwo, kwestia szpiegów. Żyjemy w takich czasach, że może staruszka osiemdziesięcioletnia iść z psem, gdzie piesek będzie miał w obroży po prostu kamerę wysokiej rozdzielczości i to nawet nie cztery K, a kilka razy więcej. I nikt tego nie zauważy, a przecież star- do staruszki się nikt nie dopieprzy. To znaczy doczepi. Chyba że to będzie babcia o jakimś takim słynnym pseudonimie. Więc pokazuję Państwu jedną rzecz, że mamy do czynienia po prostu z kretynami u steru, którzy narażają nas z jednej strony na śmieszność, a z drugiej strony usiłują złamać wszelkie prawa obywatelskie tylko po to, aby udowodnić, że oni chronią po prostu i dbają o nasze bezpieczeństwo. Nie da się w dobie tej ilości kamer, które mamy obecnie, doprowadzić do tego, aby ten zakaz był egzekwowany, zwłaszcza w przypadku szpiegów, gdzie ci są bardzo niebezpieczni. Bo nie jest niebezpiecznym, drodzy Państwo, osoba pokroju audyt obywatelski, która filmuje to, co każdy może nagrać. A zwłaszcza jeżeli zrobi to wręcz przeciwnie, zrobi to z premedytacją z ukrycia, prawda? To o jakim my tu zabezpieczeniu mówimy? To mówimy tylko i wyłącznie o tym, że rzeczywiście audyt obywatelski obnażył głupotę naszych służb. I powinien być dumny z tego, że praktycznie dzięki niemu stworzono czy też zmieniono prawo w Polsce. Bo to pokazuje, z jakimi miernotami u steru mamy do czynienia. W każdym razie, drodzy Państwo, przykład, do czego doprowadzi ten zakaz. Wyobraźcie sobie, że niedługo tak, na przykład przelot dronem będzie zakazany, bo w kadrze będzie widać magistralę kolejową. Czyli mamy grzywnę, areszt, przypadek drona. A drodzy Państwo, powiedzmy sobie o jednym elemencie i to również bardzo istotnym, bo te ograniczenia dotkną przede wszystkim dziennikarzy. I w przeszłość odejdzie możliwość na przykład zrobienia zdję- zdjęć beczek z toksynami, z zawartością na przykład yy, po produkcji trotylu na składowisko na przykład Nitrochemu, czy spółka pod kontrolą M O N u, czy też rzekomo akurat część odpadów została gdzieś w sposób nielegalny zbyta i w tej chwili jest bombą z opóźnionym zapłonem. Więc, drodzy Państwo, tego typu rzeczy po raz kolejny pokazuje jedną rzecz, że wmawiając nam kwestię bezpieczeństwa, tak naprawdę doprowadza się do tego, że zamyka się mediom usta.
I efekt będzie jeden, drodzy Państwo. Przestaniecie oglądać wycieki ścieków do Odry z Bumaru Łabędy. Przestaniecie oglądać palety pełne kart wyborczych w magazynie Poczty Polskiej wartej ileś tam sasinów. Przestaniecie oglądać uciążliwe spalarnie, protesty pod ministerstwem czy komisariatem policji, no bo przecież to będzie infrastruktura krytyczna. I drodzy Państwo, przecież my mówimy o tym, że rządzą nami tacy kretyni, że na przykład byli w stanie wywiesić listy nazwisk i telefonów pracowników Ministerstwa Obrony Narodowej, które od miesięcy było widać przez okno z kilkudziesięciu metrów od wejścia do centrali Służby Wywiadu Wojskowego. I nie zapominajmy o jednym, że najlepszymi testerami bezpieczeństwa od zawsze byli właśnie dziennikarze i obywatele. Dlatego, że w sytuacji, jeżeli była wezwana do audytu obywatelskiego policja, to może szef jednej czy drugiej firmy, jednego czy drugiego, jednej czy drugiej instytucji zdecydowanie powinien zastanowić się, jak powinien zabezpieczyć tę instytucję, żeby audytor sobie mógł nagrywać normalnie. A to, co jest ważne do bezpieczeństwa, to przecież oni są do kurwy nędzy za to odpowiedzialni i powinni to chronić. Ale żyjemy w kraju, w którym, drodzy Państwo, jest, prokurator jest w stanie przez sitko wypompować szambo z mieszkania kobiety, która poroniła. Znaczy, może nie, nie szambo z mieszkania, teraz to było pewnego rodzaju y, przejęzyczenie. No ale pani mieszkała w domu, przydo, przydomowe szambo, prokurator kazała go po prostu y, przez sitko opróżnić. Po to, aby sprawdzić, nawet nie wiadomo co. Więc w takim kraju żyjemy. I wreszcie, drodzy Państwo, najważniejsza rzecz. Zakaz ułatwi życie szpiegom. Myślenie szpiegów, którym grozi dwadzieścia pięć lat więzienia, drodzy Państwo, myślicie, że ich kurwa odstraszy wizja grzywny? Przecież to jest śmieszne. I świadczy po prostu o tym, że ci, którzy głosowali za, celowo pokazuję z tyłu, w kolejce do psychiatryka chyba powinni być na pierwszym miejscu, a nie siedzieć na sali plenarnej. Drodzy Państwo, przecież szpiedzy idą z duchem czasu. Instalują mini kamery I P transmitujące obraz do sieci lub nagrywają z ukrycia. A zamieszanie wywołane zmianą prawa i obciążenie organów ścigania postępowaniami wobec przypadkowych ludzi stworzy dla zagranicznych wywiadów świetną zasłonę dymną. I jest jeszcze jedna rzecz. Z całą pewnością, oprócz tego co powiedziałem, że będą pokazane jak na dłoni cała infrastruktura krytyczna, to jeszcze się pogorszy maskowanie tych obiektów.
Bo nikt już nie opisze braków w tym maskowaniu. A to tylko bardzo często doprowadzało do tego, że była możliwość, aby wpłynąć na podniesienie poziomu bezpieczeństwa. Bo jeżeli taki audyt obywatelski sfilmował nawet coś, czego nie powinien, mógł nawet o tym nie wiedzieć, to ktoś mógł dostać porządny opiernicz w danym obiekcie, że mają zrobić z tym porządek. Czyli zrobić tak, aby tego z ulicy nie było widać. I drodzy Państwo, jeżeli ktoś myśli, że kwestia tego, czy ktoś sobie zrobi jedno czy dwa zdjęcia, czy nagra film, to już jest wielkim szpiegiem, to proszę sobie wyobrazić, że przy pomocy kamer Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad niektórzy mogli się zorientować, co i kiedy wysyłamy na Ukrainę i kiedy jechały nasze kraby. Więc do tego, aby z tym skończyć, to przecież nasza władza nie potrzebowała nowej ustawy, tylko powinna zrobić u siebie porządek. I w takim układzie, drodzy Państwo, przyczyną wprowadzenia zakazu filmowania i zrobienia zdjęć jest krytyka instytucji państwowych ze strony dziennikarzy, czy też, tak jak powiedziałem, audytu obywatelskiego i tym podobnych osób. I instytucje okazały się zupełnie nieprzygotowane na nowe media. Tak jak powiedziałem, dyrektorzy, prezesi, generałowie, pułkownicy, a także zwykli, szarzy, byśmy powiedzieli ochroniarze, którym dano do ręki legitymację i długopis i wydaje się im, że rządzą, to tak jak powiedziałem, oni wszyscy to odbierali jako pokazywanie faktów, ale przede wszystkim jako obrazę swojego majestatu. I w końcu się im udało doprowadzić do tego, aby wprowadzić zakaz, a jest to tylko i wyłącznie kosztem pozostałych kolejnych praw obywatelskich. Więc jeżeli ktoś z Państwa wierzy, że ten zakaz w dzisiejszych czasach i przy dzisiejszej technologii, poza nękaniem zwykłych ludzi, poza możliwością ukrywania niekompetencji naszych służb, jest w stanie cokolwiek zmienić w kwestii naszego bezpieczeństwa, to niestety jest w błędzie. I myślę, że to tym optymistycznym akcentem skończymy. Pozdrawiam Państwa serdecznie, trzymajcie się, no i do zobaczenia tradycyjnie we wtorek.